Dojechaliśmy do Arboretum Leśnego w miejscowości Stradomia w nadleśnictwie Syców, około pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów od centrum Wrocławia.
Dostaję szału normalnie, jak to widzę. Mierzi mnie to, że mam, wydaje mi się, że są tutaj po prostu za krótkie. Muszę coś z tym zrobić.
Takie sobie wybrał, nikt go nie zmuszał.
Ale wszyscy mówili, dobre, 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 dobre.
Tak, tak, tak. Wszyscy, wszyscy. Ja nic nie mówiłam, ja przytaknęłam, tylko powiedziałam, jak chcesz, skoro tobie są dobre.
A, ten chłop powiedział, że dobre, nie?
No.
W sklepie. No i widzisz, wcisnął mi.
Albo tylko ty na to zwracasz uwagę.
Albo tak. Jedna z tych dwóch. W ogóle masz włączony mikrofon?
Nie.
To kto miał go podłączonego? Kto go odkładał do plecaka? Ja czy on?
No na pewno nie ja.
No właśnie.
No. Widzicie, jaki on jest? Teraz mam dowody.
Nie muszę nikogo udawać, taki jestem, elo. Jeśli komuś nie podoba, to odsubskrybuj.
Coraz lepiej. Co, odchodzą?
Nie.
Teraz sobie złamiesz, jeszcze będziesz miał. Przesunąłeś?
No, czemu?
No widać.
Inaczej?
No.
Lepiej?
No tak, jak chcesz mieć.
No to kurwa, no to robię to jeszcze z drugiej.
No.
Do I look good?
Ale ty je przesunąłeś?
Prostowałem bardziej to.
Wyprostowałeś?
No. Ale powiem ci, że...
Nie będą ci się zsuwać?
Nie, bo one są tak mi, wiesz, dociskają końcówki do głowy, ale powiem ci, że nawet ten, e, wygodniej mi nawet jest.
No, no.
Bo serio, bo trochę za bardzo mi się tak... Lepiej?
<laughs> Nie bądźcie jak Bartek, kupujcie od razu dobre okulary. Ale nie, jemu się design podoba.
Żebyście nie myśleli sami...
Design jest ładny, on musi takie mieć.
Teraz jest, wiesz co, teraz możemy powiedzieć, że jest redesign by Polish Voyager.
<laughs> Tak.
Widzisz? Happy, happy. Lepiej naprawdę?
Ile mi widać twarzy?
Całą buzię, dotąd aż.
Tak?
No. Trochę ucinasz sobie czoło, ten czubek głowy, ale no widać cię całą twarz.
Dalej już nie odsunę. Dojechaliśmy do Arboretum Leśnego w miejscowości Stradomia w nadleśnictwie Syców, około pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów od centrum Wrocławia. I idziemy zobaczyć, co tu mają ciekawego. Pogoda średnio nam sprzyja. Nie ma słoneczka. A wziąłeś statyw?
Nie.
To jeszcze statyw.
A zrobisz mi zdjęcie jeszcze?
Jezus. W ogóle właśnie to jest ciekawa kwestia już na temat tego miejsca. Nie można tutaj wchodzić z psami. Też widziałam gdzieś tam na stronie, że się ludzie burzą. Ceny biletów. Właśnie się śmiejemy, że dawno nie byliśmy w miejscu, gdzie wejście było takie tanie. Dyszka. Ale sesje fotograficzne i filmowe sto pięćdziesiąt.
No to i tak w porównaniu z innymi jakimiś miejscami, powiedzmy sesję ślubną, no to jest to.
No tak, ale to powiedzmy, zobaczymy, co tam jest. Jak na razie nie wiesz, co tam jest.
A może będzie nowym odkryciem sesji ślubnej.
Może tak, będzie dopisane. To jest ogólnie jakaś gra dla dzieci, ale tutaj widzicie, jakie to jest spore. No bo jest spore, nie powiem, że jest małe, chociaż jak pójdziemy pierwsze, to będziemy widzieć, jak to wygląda. Można spotkać bobry. Dzisiaj przyjechaliśmy do miejsca, które wybrał Bartek. W sumie nie wiem, gdzie je znalazł, chyba na Facebooku gdzieś tam oblukał. Znaczy jesteśmy pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów od Wrocławia w nadleśnictwie Syców w Arboretum Leśnym. Mamy tutaj do dyspozycji osiemdziesiąt pięć hektarów terenu zielonego. W sumie tutaj jest ogólnie sześćset pięćdziesiąt hektarów, tylko że jakby do, dla turysty udostępnione rekreacyjnie jest tylko sześćdziesiąt pięć hektarów. No idziemy zobaczyć, co tutaj mają. Tutaj na początku była tylko szkółka leśna, później dopiero odpali z tego, zrobili z tego arboretum w roku dziewięćdziesiątym piątym. Przy wejściu była informacja, że jest jakaś gra terenowa dla dzieci i one sobie tutaj wbijają jakieś pieczątki w książeczce. Ona jest płatna, bo widziałam na stronie, ale to były jakieś grosze. Bartek wyrusza na poszukiwanie bobrów. Ostatnio opowiada, że jemu się bardzo podobają gryzonie.
Szczerze mówiąc, to ja chyba na żywo nigdy w życiu nie widziałem bobra.
No ja też nie.
Ale ładnie.
Ale ładnie. No to właśnie w sumie ten zbiorniczek tutaj robił na zdjęciach też takie największe wow.
Tak naprawdę ten teren tutaj jest ogromny. Tutaj można by chyba chodzić, chodzić, chodzić i chodzić i spędzić tu kilka dni i ciągle chodzić. Nie no serio. Jesteśmy tutaj, ja nie wiem ile już, z półtorej godziny i sobie idziemy, a nie przeszliśmy chyba w ogóle nawet z jednej trzeciej tego miejsca, podejrzewam. Pewnie jeszcze mniej tak naprawdę. No, ale jesteśmy, usiedliśmy się nad tym takim najfajniejszym miejscem, co widziałem w internecie i głównie dla niego chciałem tu przyjechać, czyli właśnie taki staw i na nim jest pełno lilii wodnych. Weź Kasia, pokaż lilie wodne dookoła.
Proszę, pokazuję wam lilie wodne.
I jest tu taka fajna, ładna ścieżka, która idzie właśnie przez środek tego stawu. Normalnie bardzo fajnie to wygląda. Ogólnie super wyglądałoby to z góry z drona, no ale nie będę to odpalał.
Mam nadzieję, że raz tu wejdzie właśnie przebitka z drona.
Bo nie lubię latać po prostu, jak jest też trochę ludzi wokół, nie chcę, żeby ludzie się dziwnie patrzyli, gapili i tak dalej.
Że zakłócasz im spokój.
Pomimo spokój, odpoczywanko i tak dalej. Pomimo tego, że sprawdzałem na dron radarze i nie ma tutaj żadnej strefy, która zabraniałaby latać. Też jak się wchodzi, to jakby jest taka lista zakazów i tam też dron nie był wyszczególniony, więc nie widzę przeciwwskazań, żeby tu latać, no ale też trzeba poszanować to, że ludzie chcą sobie odpocząć i sobie przyjeżdżają tutaj pochillować w weekend.
Arboretum imienia Stefana Białoboka. Ten pan był znanym dendrologiem. No i co? Możemy tutaj podziwiać dużo okazów lilii wodnych i w ogóle to miejsce jest bardzo znane z największej ilości sosen w kraju. W ogóle ten teren jest też dosyć spory pod względem różnych ogrodów botanicznych w Polsce i taki dosyć rozpoznawalny. Ponoć bardzo ładnie tu jest w kwietniu, jak kwitną różaneczniki. W sumie taki przełom kwietnia, maja, one wtedy sobie ładnie kwitną. No jest tutaj ślicznie kolorowo, no bo aktualnie to i jakieś takie resztki widujemy kwiatków, ale jest bardziej zielono niż jakiekolwiek kolorki można dostrzec. No, ogólnie ładnie tu, polecamy. Macie kilka godzin chodzenia, ale weźcie coś na owady, bo jest bardzo dużo i kleszczy, i komarów jeszcze więcej. Na pewno coś do picia, bo też jest teren ogromny. I ja bym polecała zakryte buty, tu jest dużo, wiecie, trawy i takiej nieskoszonej, nie jakieś klapeczki czy sandałki. Jak oceniasz miejsce?
Ładne. Właśnie można sobie przyjechać tak na jeden dzień w weekend, żeby sobie pochodzić, sobie odpocząć i wychillować. To właśnie tak na jeden dzień spoko.
No.
Czy tam
Te, te właśnie te stawki dwa są najładniejsze, to jest ten mniejszy i tutaj w ogóle nie ma ludzi, mieliśmy go tego całego dla siebie. Polataliśmy dronem i w ogóle. No tamten jest jednak bardziej uczęszczany, no ale one są tutaj takie najbardziej rozpoznawalne.
Mm.
Teraz się przejaśnia, bo my jedziemy.
Dokładnie, i teraz będzie się przejaśniać ładnie. Ech, zawsze wiatr.
No i tak to byliśmy po dwie, trzy godziny.
Kurde no, wszystko bez okularów mi się wydaje wyblakłe teraz takie. Z okularami jakbym w Meksyku był.
O, w Meksyku, widzicie?
Kojarzycie te takie filtry na filmach czasem, że jak pokazują jakąś scenerię meksykańską, to wszystko jest takie, taka temperatura tak na maksa podciągnięta, że jest aż wszystko takie żółte.
No.
No to teraz, teraz ja wszystko też tak widzę. Jestem taki.
Chciałam tylko powiedzieć, że wychodzimy i właśnie wyszło słoneczko, więc teraz na pewno pięknie rozświetla tą wodę, ale my niestety jedziemy dalej.
To przyjechaliśmy do miejscowości Sosnówka. I co to miejscowość wyróżnia, to jest to, że tutaj na prywatnej posesji, na takiej łączce przy lesie, jest prywatna kolekcja, chyba największa właśnie w prywatnych rękach na świecie, pozostałości muru berlińskiego. Jak widzicie, tutaj te płyty są tak poustawiane po prostu w taki półokrąg i sobie po prostu stoją i można sobie tutaj za darmo podjechać, wejść, nie jest to w żaden sposób zabronione i po prostu pooglądać, jak to wygląda.
Tutaj jest właśnie trzydzieści oryginalnych płyt z muru berlińskiego, który sprowadził do Polski pan Ludwik Wasecki, który był stomatologiem bądź dentystą. No właśnie w tamtym okresie on po prostu nie mógł się spotykać z rodzicami, pracował pierw w Szwecji, spotykali się z rodzicami w Berlinie i stwierdził, że będzie mu praktycznie, jeżeli będzie pracował w Berlinie. No i on właśnie tam pracował podczas upadku muru berlińskiego. No i też właśnie przez to, że miał problemy przez to spotykanie, stwierdził, że on chce zachować te części muru berlińskiego, no bo to wszystko się działo właśnie w tamtych czasach. I sobie tak postawił jako instalację artystyczną na prywatnym polu. I gdzieś właśnie czytałam, że tutaj kilka dostał, kilka próbował gdzieś tam wylicytować, ale potem jakieś resztki, które zostały niewylicytowane w Monako, też dostał tutaj i współpracował z jakimś muzeum, które też mu po prostu coś darowało. No i tak sobie tutaj stoi trzydzieści segmentów historii. No i dziękujemy za uwagę. Widzimy się w kolejnym odcinku.